Siemanko, ziomeczki, z tej strony h1msa, a dzisiaj gramy znowu na Hipacku. E, mianowicie, jak widzicie, trochę pozbierałem materiałów, żeby wyruszyć na tą e, przygodę do jaskini. E, dlatego mm, ja, w, <laughs> jak widzicie poza nagraniem, tutaj umarłem podczas nocy i przez przypadek włączyłem Peaceful. Jest, jest, dobra. E, mianowicie dzisiaj będziemy wyruszać do kopalni, którą mm, znalazłem podczas <laughs> odrodzenia. E, dlatego, dlatego chodźmy. Chociaż nie pamiętam gdzie... O, jesteśmy już bardzo bliziutko jej. O, jest skrzynka i tu jest kopalnia. Mm, nie jest jakoś... Dirt? To robi dirt? Ja tak trochę się wystraszyłam tego dirta, to tak, tak tajemniczo w rogu tylko jest. Jakoś dziwnie poczułam. Ale chwila. <clears throat> Um. <laughs> Jest takie coś. O, jest pod nami coś. A nie. No to się trochę pokopiemy. To trochę zajmie, dlatego ja za chwilę wracam. Witam was po przerwie. Możecie wiedzieć, że to, czego szukałem, okazało się być kanionem. Seriously, gra! Tylko wow, wow, mam takie lagi, że nic nie widzę, nic nie słyszę. Won. Won. Hmm. Więc jak widzicie, weźmy sobie troszkę, troszkę żelazo, bo w kanionie jest żelazo. E, to dlaczego by, sobie, by było nie wziąć? E, I naprawdę tak się wkurzyłem, jak zobaczyłem, że to, czego szukałem, <sighs> to tak naprawdę było kanionem. A węgla nie zbieram, bo zebrałem go troszeczkę podczas podróży, jak tam byłam. Jak kopałem się do kanionu.
Mm, głównie mówiąc, widzę tam żelazo, nie chce mi się po prostu po nie iść. I tu jest wilkołak. Ora wolf. No! Tak. <gasps> Tam coś jest, dlatego ja za chwilę wracam. Dobra, witam was troszkę. Nie dokopałem się tam, ale po drodze jak kopałem, napotkałem na cave'a. Zmieniłem na peaceful, bo się tak przestraszyłem tego, że tak spadłem w dół, tak się przestraszyłem, że, że, że było tam tyle mobów, ile byście sobie nie wyobrazili i nie miałbym żadnych szans z nimi. Bobu? Wow. Mm. Redstone widzę, bo... <gasps> Bum, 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 bum. Diament! Diament! Ale beka, diament. Uwaga, ludziska. Pierwszy diament na Hipacku. Wow. Will be so epic. Dlatego musimy pierwsze co zrobić, to um, zrobić piec. Tutaj będzie... Um, czekajcie, muszę tutaj dać checkpointa. Cave sys, system. Cave system. I tutaj będzie jakby taka nasza troszkę baza. I jak teraz tylko mi się przytopi to, żela to żelazo. Idziemy po diament. Tak, ludziska, pierwszy diament na Hipacku. Ale będzie fajnie. Ej ty, ja się boję trochę tam spadać. Trochę się bo boję. Mm. Z tego powodu, że woda może mnie zepchnąć do lawy. Dlatego ja tutaj bezpiecznie zrobię, żeby było bezpiecznie, żebym się nie spalił w lawie, jak to zawsze miałem. A!
Shit. Uff. O, właśnie o to mi chodziło. Gra zawsze chciała, żebym umarł. Prawie jej się to udało. Teraz zróbmy sobie prowizoryczne schody na górę. Trochę się boję robić schody nad lawą. Albo po prostu będę zbuduję się w górę. Au, diament. Wow, osiem żelaza. Osiem? Um, nie, osiem, no. Co ja gadam? Osiem. Um, robimy Tarzana. O! Dobra, trochę się wystraszyłem, <laughs> że, że nie uda mi się trafić, ale już jest kit po sprawie. Tego. Uwaga. Pierwszy diament Hipacku. Zobaczymy, czy jest więcej. Tu jest lawa. Dosyć głęboka. A pod diamentem kobel. Uff. Dobrze, że miałem takie la... Nie wierzę, że miałem, że mam takie lagi, a przetrwałem atak lawy taki. Dobra, chodźmy dalej. Zapuśćmy się dalej. Mamy dwa diamenty pierwsze na Hipacku. Oczywiście jest peaceful, dlatego nie muszę się nic bać. O, patrzmy, co mogę zrobić. Wow, Magiteka. A mogę zrobić Magiteka. Knife. Spear. Mhm. Co to? Pet amulet. Jak widzicie, dużo. Dużo, dużo rzeczy. Trochę teraz się boję tak chodzić z takimi lagami. Szczególnie blisko lawy. Ale ja na hardcora idę. Tak naprawdę nie chciało mi się <laughs> iść do tych kopalni, ale przy okazji znaleźliśmy dwa diamenty, pierwszy na Hipacku. Mm, ała, ała. Proszę, nie zabijajcie mnie. I to, co ja lubię. O mogę, nie wierzę, że to to jest. Jest. Opuszczone kopalnie górników z Krakowa. <laughs> Żartuję.
A, hmm, zobaczmy. Co to jest? Wow. Tam się coś świeci. Jakby, żeby diaksy, zrobiłbym tak teksturę diaksów, żeby się świeciły, to wtedy by było łatwiej mi je znaleźć. Użyłem cały mój węgiel na, na torcze. O, węgiel. Węgiel. Bo to wiecie, że podobno węgiel to jest in, odmiana diamentu. Dlatego węgiel trzeba chci-, chrzcić. I jesteśmy w tym samym punkcie. Wow. Cofam się i nawet się nie skapnę, że się cofam. Dobra. Ała. I wykopmy redstone. Redstone też się nam przyda. Czasami jak będziemy chcieli zrobić mechanizm jakiś, dlatego um, chodźmy. Mm. Jest tutaj tak, spoko, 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 spoko. Eee, więc chodźmy w górę. Wykopmy ten węgiel, co mi się tutaj tak podoba. Gdzieś tutaj był ten węgiel. Jest. Może za chwilę chodźmy wykopać ten. Nie wykopać swoją śmierć, ale chodźmy wykopać złoto. Złoto też się przyda. A śmierć niezbytnio, bo mam dwa diamenty hypacku przy sobie. Pierwsze diamenty na hypacku. Nie chcę ich już stracić. Co ja... Po co ja dałem dwa sticky? Prawda? Ale mi się zwiesza. No nic nie poradzę, że mi się tak zwiesza. Znaczy, jeśli macie dobre shadery do Minecrafta, to bardzo proszę, dajcie mi je, ponieważ przydadzą mi się. Lapis lazuli. No to dobra, za chwilę, za chwilę wyjdźmy już z tej jaskini, bo aż chce mi się żygać przed nią. Już gardzę nią, bo się boję, że umrę. Dlatego ją gardzę. Już? Już tu jest koniec? Tak, tak, tak. I, i teraz jedno małe pytanie. Musimy jakoś wrócić. No i tym razem pytanie, jak mamy wrócić do jasnej ciasnej? To jest pytanie. <gasps> Uff. Jezus. Prawie bym się spalił. Ale by była lipa, jakbym się spalił. Nie lubię, nie lubię cię wodo, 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 nie lubię cię wodo. <gasps> Dzięki ci wodo. Chociaż, że cię nie lubię, to i tak cię <laughs> lubię. Bo, z, bo zalewasz lawę. To jest piękne. Woda się po prostu... Kurde! Nie psuj mi dźwięku, ty, ty, blu, bu, bu. Dobra. No, piec może tu nawet zostać. Jest. I wróćmy do domu. Zimno mi jest trochę, dlatego tak się trochę skripowałem. What? Skripowałem? What? Ale wróćmy do domu. Gardzę tym wszystkim już. Naprawdę gardzę. Gardzę cave systemami. Naprawdę. I teraz um, tak, musimy jakoś wrócić. Chociaż nie pamiętam jak. Co może mi trochę zająć. Na pewno spadłem z sufitu. A. Eee, stąd? Tak, stąd. Stąd spadłem z sufitu. Jest. Znalazłem drogę powrotną do domu. Tak, spadłem z sufitu. Tak, musicie to wiedzieć, że spadłem z sufitu. O, dobra, myśl... A tak, myślałem, what? A co jest? Przecież tutaj nie byłem. To tak nagle zrozumiałem, że to przecież ten. Mm. Eee, kanion. Teraz idziemy. Idziemy, idziemy do domu, idziemy, idziemy do domu i będziemy kończyć ten nasz piękny odcinek. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Budujemy mosty dla pana starosty. Teraz chodźmy do mojego domu. Dobrze, że go oznaczyłem moim e, dead pointem, ponieważ e, opowiem wam pewną historię. Podczas tego, gdy zbierałem materiały na wyprawę, mianowicie była noc. Kiedy to zbierałem? Otworzyłem drzwi i nagle mi wpadło z pięćdziesiąt zombiaków do domu. No bez przesady nie pięćdziesiąt, ale, ale wpadło mi ich trochę dużo. I dwa ostatnie, które miały już najmniej życia, zabiłem je. To jest ta historia.